Cześć, dzisiaj przyjechaliśmy na zwiedzanie takiego małego opuszczonego gospodarstwa. Niestety trochę wieje. Mam nadzieję, że to nie, nie przeszkodzi nam za bardzo w nagrywaniu tego i że będzie mnie słychać. No i zaraz sobie zobaczymy, co tam ciekawego jest w środku. Tak, no i wchodzimy sobie do środka, zobaczyć, czy stało się jakieś wyposażenie tego domu. Tutaj możemy zobaczyć, że część wyposażenia się ostała, więc na pewno nie zostało to tak splądrowane, jak to czasami bywa z tymi opuszczonymi budynkami. Samo mieszkanie nie jest za duże, bo kiedyś te domy też takie nie budowali aż tak dużych tych domów. Natomiast no takie jest wszystko. Tutaj był taki pokój ala gościnny. Możemy zobaczyć jeszcze tutaj jakąś taką pamiątkową fotografię. Możliwe, że to jest jeden z mieszkańców tego domu lub ktoś z rodziny osób, które, które mieszkały tutaj. Tak, tutaj jeszcze niestety też trochę złomu jest i śmieci. Natomiast możemy też zobaczyć ubrania, czyli ktoś tutaj jakby prawdopodobnie jako, no nie wyprowadzał się stąd, tylko po prostu właściciel tego z domu zmarł. Tutaj jeszcze możemy zobaczyć coś takiego. To jest taka ala ławeczka, tak mi się wydaje, że to jest ławeczka, aczkolwiek nie jestem pewien. Możliwe, że to jest jakiś stary przyrząd do, do czegoś. Jeżeli ktoś wie, co to jest, to może napisać w komentarzach, chętnie się dowiem. No a my w tym czasie idziemy dalej. Tutaj tak naprawdę już przeszliśmy cały ten dom, dlatego mówię, że on jest taki malutki. Tu jeszcze w kuchni, bo to jest e, chyba kuchnia, możemy zobaczyć takie coś ala e, taka skrytka e, pod podłogą, takie podpiwniczenie. Tutaj e, prawdopodobnie to służyło do trzymania różnych przetworów i, i różnych takich rzeczy, z tego względu, że to było chłodniej. Natomiast też e, takie skrytki w domach bardzo często podczas drugiej wojny światowej e, służyły do ukrywania ludzi przed, e, przed żo- jak żołnierze przyjeżdżali, niemieccy lub rosyjscy, to, to tam ukrywali osoby, które żeby nie, osoby, które, no, które mieszkały tutaj, a nie chciały, nie, nie chciały zostać złapane w, w łapance.
Tutaj, tak jak mówiłem, zostało trochę wyposażenia. Na przykład w kuchni możemy zobaczyć taką ciekawostkę, jak książeczka wpłat za energię elektryczną i gaz. I tu mamy datę, że jest to wrzesień osiemdziesiąty szósty do osiemdziesiąty siódmy. Więc prawdopodobnie tutaj w tych latach ktoś mieszkał. Możemy sobie zobaczyć te, te wpłaty, jak to wygląda. Szczerze mówiąc, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Natomiast no, ciekawa ciekawostka. Zaraz zobaczymy, czy jest tu coś jeszcze ciekawego w tych, w tych dokumentach. Tak, tutaj możemy na przykład znaleźć takie zaświadczenie z sześćdziesiątego szóstego roku. No też, to też jest powojen, już po wojnie, natomiast prawdopodobnie ci ludzie mieszkali tutaj w czasie wojny. Zaświadczenie, że, że tutaj osoba zamieszkała w tym domu jest, jest właścicielem działki rolnej należącej tutaj do tego domu. Tak mi się wydaje, że do tego domu, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest akurat chodzi o ten dom, czy o, o jakiś inny. Natomiast też taka ciekawostka i idziemy dalej zwiedzać, zobaczyć, co tam jest ciekawego. W tych w domach przedwojennych były właśnie takie kuchnie kaflowe. Tutaj w środku się paliło ogień i na tej kuchni coś się grzało. Starsi, starsi, starsze osoby mogą kojarzyć coś takiego, że u nich w domu się tak gotowało. Ja pamiętam, jak mojej prababci na czymś takim się gotowało i zawsze się zastanawiałem, no, co, co to w zasadzie jest, bo tak naprawdę już moje pokolenie było przy, przygotowane, przyzwyczajone do kuchni gazowych. Na początku takich na butle, a później takie, e, takich, e, takich kuchni już e, z podłączeniem do sieci gazociągowej. Natomiast no, taka ciekawostka, którą ja pamiętam z lat dzieciństwa, aczkolwiek u mnie w domu się nie, nie gotowało za dużo na takiej kuchni. Natomiast, e, natomiast no, kojarzę to właśnie jako taką ciekawostkę, która była, była u babci. Jeszcze sobie zaraz wejdziemy tutaj do tych pomieszczeń gospodarczych, zobaczyć, co tam jest ciekawego. W tym pierwszym pomieszczeniu gospodarczym możemy znaleźć różne takie, przede wszystkim dużo słomy. To też świadczy o tym, że tutaj było, było gospodarstwo i były jakieś zwierzęta. Natomiast mamy też dużo takich maszyn rolniczych, sprzętów. To, to mi się wydaje, że to jest coś w stylu przetrząsarki do siana. Natomiast to, szczerze mówiąc, nie wiem, co to jest. Natomiast Natomiast no, jest to taki, e, takie urządzenie, które na pewno można kojarzyć z tych starszych filmów przedwojennych, e, czy no, nawet powojennych, ale tych starszych filmów, e, że takie urządzenia były. Szczerze mówiąc, nie wiem, wygląda trochę jak takie urządzenie do nawlekania e, nitki na szpulkę. E, jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzach, e, bo na pierwszy rzut oka to tak wygląda. No dobra, no to idziemy dalej do tego kolejnego pomieszczenia, zobaczyć, co tam jest ciekawego i, i czy coś tam też znajdziemy z, z wyposażenia. Tak, tutaj w tym drewnianym budynku był prawdopodobnie taki schowek na, też na siano, na słomę i na jakieś takie może na zboże, jak było zboże. Tam nie ma wyposażenia, natomiast, czy narzędzi rolniczych, ale jest, jest dużo siana, które, czy słomy, która, która została. Tutaj jeszcze obok tego domu znaleźliśmy e, taką starą maszynę, e, czy co prawda zarośniętą. Szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest maszyna, którą się podłącza do ciągnika, czy jeszcze na przykład do konia. Sądząc po zaczepie, wydaje mi się, że już do ciągnika, aczkolwiek nie jestem pewien. I wygląda to jak siewnik, ale też nie jestem pewien, bo może to być też na przykład kopaczka do ziemniaków. Tylko nie wiem, na jakiej zasadzie by to miało działać. No i tutaj sobie właściciel siedział i obsługiwał całą tą maszynę. No i, i też taka ciekawostka. Fajnie, że to się ostało, że nie, nie stało się to obiektem rabunku, bo to tyle stali, to jest to łatwy, łakomy kąsek dla, no, dla zbieraczy złomu na przykład, mówiąc najprościej. Jeszcze tutaj w jednym z tych, na podwórku możemy zobaczyć wejście do takiego ala podpiwniczenia. Tam niestety jest dosyć wysoko w dół, głęboko w dół, znaczy nie wysoko. I tak naprawdę nie ma żadnej drabinki, więc nie będziemy tam wchodzić. Natomiast też ten dom, w którym byliśmy, ma strych. Na ten strych w domu ja nie znalazłem wejścia, prawdopodobnie tutaj po jakiejś drabinie się wchodziło od zewnątrz. Natomiast no nie ma drabiny, więc też raczej tam nie, nie wejdziemy.
No i to by było na tyle z naszej kolejnej wyprawy. Filmik krótki, bo też nie było, nie było za dużo do zwiedzania. Te obiekty były małe i ta, ta powierzchnia tutaj tego gospodarstwa jest mała, ale można znaleźć dużo ciekawych rzeczy. Więc tutaj się z Wami żegnam. Na razie do następnego filmiku. Byłoby mi bardzo miło, jak zostawicie subskrypcję na kanale. To też pozwoli dalej rozwijać ten kanał, bo no bo tak, mimo że kanał jest już od niedawna, to staram się staram się w miarę intensywnie wrzucać tam filmiki raz w tygodniu i, i byłoby miło, jak, jakbyście tam docenili, docenili ten mój wkład.